Witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj wycieczka na magiczną górę Jaworze, jednak tym razem w zimowej scenerii. Startujemy z przełęczy nad Bacówką, oddzielającą Jaworze od Góry Wojennej. Ruszamy za szlakiem niebieskim asfaltową drogą, jednak tym razem asfalt przykryty był grubą warstwą śniegu, przez co samochód musieliśmy zaparkować na placu obok głównej drogi. Po 200 metrach marszu mijamy niewielką, murowaną kapliczkę. Nasz szlak lekko chowa się w las, który zasłania większość widoków na zachód. Jeszcze jedna chwila marszu i droga skręca w prawo, całkowicie chowając się w lesie. Mijamy szlaban i trochę zaniepokojeni dużą ilością śniegu wokół i myślą, że szlak będzie nieprzetarty, idziemy prosto, by po jakichś 100 metrach skręcić w lewo i przekonać się, że nasze obawy były niepotrzebne.
No, malutko śladów, ale da się przejść.
Od tego miejsca aż do szczytu Jaworza szlak nieustannie pnie się ostro w górę, tak, że na tym ponad 700-metrowym podejściu trzeba pokonać ponad 220 metrów przewyższenia. Ogólnie to szlak do ciekawych nie należy, gdyż wiedzie on cały czas gęstym lasem. Jest to też chyba najczęściej wybierana trasa na Jaworze, gdyż z przełęczy na szczyt są jedynie 2 km drogi. Jeśli jednak chcecie wejść na Jaworze trochę dłuższą drogą, to film z tej wycieczki znajdziecie na moim kanale. Trasa ta z Ptaszkowej jest o tyle ciekawsza, że po drodze można zobaczyć ruiny starej skoczni. My tymczasem nieustannie pniemy się w górę wśród niezliczonej ilości drzew i śniegu.
Pamiętajcie, że wybierając się w góry zimą, zwłaszcza w najbliższym czasie, powinniście sprawdzić, czy szlak, którym chcecie iść, nie jest objęty zagrożeniem lawinowym. Pamiętajcie, że zima w górach jest naprawdę niebezpieczna i żeby lepiej nie wybierać się o tej porze roku w góry, a jeśli już chcecie, to zaopatrzyć się w odpowiedni sprzęt typu raczki. Nie zapomnijcie również o czołówkach lub jakimś źródle światła i lepiej, żeby to nie był telefon, żeby można było Was jakoś namierzyć. Jeszcze jedną rzeczą, o jakiej trzeba pamiętać, jest aplikacja Ratunek, którą lepiej zainstalować na telefon. W razie wypadku aplikacja wyśle do GoPro lub TOPRU informację z Waszą lokalizacją, aby można było Was jak najszybciej znaleźć. Po ponad 30 minutach podejścia udaje nam się wyjść na szczyt Jaworza. Zanim jednak wejdziemy na wieżę, to chwila przerwy na regenerację sił po podejściu. W końcu czeka nas jeszcze wejście po 88 stopniach. Na szczycie prócz krzyża i kilku ławek oraz paleniska znajdziemy ołtarz upamiętniający przejście trasą z Ptaszkowej do Krynicy w dniach 15 i 16 czerwca 1957 roku przez wtedy jeszcze Karola Wojtyłę, obecnie świętego Jana Pawła II. To właśnie na szczycie Jaworza odprawił on mszę świętą. Wychodzimy na wieżę, jednak tego dnia widoki z niej ograniczyły nam chmury. Jednak, wierzcie mi, przy dobrej widoczności widać stąd nawet Tatry, o czym przekonałem się we wcześniej wspomnianym filmie. Teraz zapraszam na krótkie podziwianie panoramy.
Po 15 minutach podziwiania widoków i zmieniającej się pogody rozpoczynamy zejście tą samą drogą. Mi na przełęcz udało się zbiec po dokładnie 11 minutach. Cała trasa z przerwami zajęła nam prawie półtorej godziny. Dystans, jaki pokonaliśmy, to trochę ponad 4 km. Jeśli obejrzałeś film do końca, to napisz w komentarzu, czy byłeś już na Jaworzu lub czy zamierzasz się tu wybrać. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia na szlaku.